Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Robert. To jest powtórka z, niestety z jednej sto dwudziestej ósmej finału. Niestety nie udało mi się przejść dalej i przyznaję się do kilku błędów, które w tym momencie, w tym filmiku omówię. Pierwszy błąd, ci co S E grają standardowo już na pewno widzą, brak pocisków premium, pocisków kumulacyjnych. Ale na szczęście nie to zadecydowało o wyniku bitwy, a co się przekonacie za chwilę. Więc ruszamy. Przyspieszymy trochę odliczanie. Dobra. I gazu. No to dobra. Ja wpierw pojechałem w tam do kwadratu H dwa, gdzie zamierzałem pojechać tu, lecz się jednak rozmyśliłem. No i zobaczycie, co zrobiłem. I w sumie dobrze wyszło, że się rozmyśliłem. No to dobra. To co my tu widzimy? Jak widzicie, już dojechałem do H dwa. No i teraz właśnie tutaj zawróciłem, bo się bałem, że właśnie pojedzie na fontannę i go zaskoczę jadąc środkiem. Yy, na szczęście i niestety tak się nie stało. Co zaraz zobaczycie. Ja widziałem powtórkę tego gościa również. No i, i teraz może zatrzymamy. Albo nie, jeszcze nie. I właśnie w tym momencie popełniłem błąd, naprawiając tę gąsienicę. Czemu? Hmm. To znaczy i błąd, i po prostu miałem pecha, że akurat te gąsienice zostały zerwane, tak? Bo potem mi będzie potrzebny zestaw naprawczy do naprawienia amunicji. Niestety już go miał nie będę. No i w tym momencie jest wtopa. Dobra, jedziemy. W sumie teraz bym mógł strzelać na dobrą sprawę. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to się działo. No i teraz patrzcie, wszedł jeden. Nie, jest wszystko ok. Wszedł jeden. I od razu mu po dole walę, bum. Wszedł drugi.
Цель захвачена. Есть отставить.
I stop. I w tym momencie zosta-, dostał uszkodzenia amunicji ten gościu. Oczywiście gościu cały czas do mnie strzela z golda. Tak umówmy się, tylko że on miał możliwość naprawy tej amunicji. A co zobaczycie później, ja już tej możliwości nie miałem. Bo widzicie, że już zostało zużyte, tak? W tym momencie padł dowódca u mnie, ale to jeszcze za wiele nie zmieniło. I zobaczcie, i to był os- pocisk ostatni, który mi wszedł. Czemu? Zobaczycie czemu. No właśnie, tu jest pierwszy pocisk, który mi nie wszedł. Teraz by się mi właśnie gold przydał. Teraz mi lufę uszkodził. No i, no i właśnie, teraz budynek zapikowałem. No i właśnie, no i na tym by się już... I tutaj się już niestety zaczyna powoli kończyć. No i właśnie, teraz ammo mi nie weszło i teraz przeładowanie dwadzieścia sekund. Gościu się jeszcze dingnie. I niestety się dalej przeładowuje. I się właśnie skończyła bitwa. No. I to był właśnie mój błąd, że nie użyłem. To znaczy i pech, i błąd, że użyłem zestaw naprawczy na te gąski. No i błąd, że nie załadowałem golda. Gdybym załadował golda i te trzy pociski ostatnie władował właśnie z niego z golda, na pewno by zszedł. No cóż, to by było na tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.